Cześć wszystkim, na Gabi Jankowska i dzisiaj witam Was na balkonie u mnie, bo jest tak dzisiaj gorąco. Jest y, po prostu piękna pogoda, ale jeju. Dlatego dzisiaj postanowiłam Wam nagrać sposoby na takie mm, upalne dni, czyli mm, co zrobić takie upalne dni, jak jest na przykład po takie dwadzieścia pięć stopni. Znaczy, co zrobić? Na przykład, jak w moim przypadku macie balkon, taki całkiem spory, możecie na przykład sobie na nim posiedzieć. Na przykład, bo na przykład nie wiem. No naprawdę nie wiem, ale tak to właśnie wygląda. Dzisiaj jest bardzo fajnie, tak gorąco. Tak fajnie. No, na przykład możecie też pić wodę. I pokażę wam na przykład. Pokażę wam na przykład, jak można. Znaczy wodę. No można pić wodę, można y, jakieś soczki pić. Można też jeść smoothie bowl. No. <laughs> Wszystko. Wiele, wiele, wiele różnorodności można jeść. Mhm. Bardzo. A! I, e, i piszcie na przykład na, inst- na moim Instagramie, czy chcecie filmik na temat mm, szkoły średniej. Czy chcecie na przykład, żebym wam y, opowiedziała na temat y, tego, jak to wygląda mm, w szkole średniej, mm, czyli... Oj, <laughs> przepraszam was, że takie zakłócenia, ale widzi, widzicie, jestem na balkonie u mnie, więc no, nie ma możliwości, żeby samochody na mnie jeździły, a jeśli mają być to sposoby na ciepłe dni, to muszą to być na balkonie. Więc no, i muszę tak siedzieć, bo inaczej byście mnie nie zobaczyli. No. I byście nie zobaczyli. I by było.
No, no to widzimy się teraz w kuchni. No to chyba takim pierwszym sposobem może być herbata mrożona. To chyba mogłaby takie propozycje bardziej związane z piciem. Ale no, do herbaty mrożonej. Mrożona. Zrobię ją w słoiczku, więc... Mhm. Więc do tego na przykład możecie użyć jakiejś swojej ulubionej herbaty. Ja tu mam dwie. Dwie mam herbaty. Może mogą to być na przykład dwie propozycje. Może by to być na przykład propozycja dla waszych rodziców, dla was samych, może też dla dziadków, a może też być taka propozycja na przykład młodszego rodzeństwa, albo w ogóle takich młodszych dzieci. Ja tu akurat mam herbatkę owocową. No, więc wyjmę jeszcze, o, na przykład do tego, o, szklanka. O, to masz tam w słoiczku. To wyjmiemy szklanki. Będzie wygodniej. I zobaczymy. Przetestujemy. O, mamy tutaj kubki. Najlepiej do herbaty zagrzać wodę pierw, moim zdaniem, jeśli macie czajnik i na przykład możecie sobie wybrać ile stopni, to możecie na przykład sobie wybrać ee, ile stopni chcecie. Ja, ja spróbuję na ile? Na pięćdziesiąt stopni, albo na sześćdziesiąt spróbujemy. Na siedemdziesiąt. Na siedemdziesiąt stopni. Tak. Na siedemdziesiąt stopni. No. Próbujemy siedemdziesiąt stopni i robimy. O, tutaj już słychać. Herbata się robi. Woda się już nam gotuje.
Tutaj akurat mamy taką herbatkę i spróbujemy. Tu, tu. Chociaż, chociaż zrobimy jedną herbatę. Bo dwóch nie, będzie, nie będziemy pić, nie będę pić. <laughs> Nie no, żartuję. Po prostu przetestujemy, czy ten przepis się sprawdza. I tak się do lodówki. Kostki lodu. Zobaczymy, po co mam sobie inne napoje. Chłodne niż I za to nie mam. Więc no. Mamy wodę. No i możemy zalewać. To taki sposób na takie cieplejsze dni, mówię. Ja akurat tutaj mam herbatę Lipton, ale możecie też inną, bo na siedemdziesiąt stopni to ona akurat jest taka akurat, akurat. Smaki załagodzi lód. I spróbuję teraz przelać do słoika, bo herbata nam tu się parzy. Ja używam czterech kostek lodu.
Dobra, zmiana planów, bo nie przeleję, nie przeleję. O, akurat. I możemy sobie pomieszać. Się akurat szybko topnieje, ale jakiś chłodny smak powinien nam zostać. Zobaczmy. Hmm. Więcej kostek lodu można dodać. Ok. O. Więc no. Mm-hmm. W mniejszym stopniu musi być. To tutaj bardziej się ochłodzi. Ale nie jest zła. Mniejszego zła nie ma. Nie jest zła, mówię wam. Ale można krócej parzyć, to może będzie chłodniejsza. O. Innymi sposobami może być też odpalenie sobie wiatraka. Ja akurat wiatraka mam na mm, w piwnicy. A, no. No to mm, o.
Pyszne i orzeźwiające. Oprócz takich sposobów na lato mogę Wam teraz też pokazać sposoby na pyszne przekąski. Taką na przykład, jak ktoś lubi na przykład owsianki. O, na przykład. To nie jest lokowanie produktu. Nie. Bo na przykład możemy takie dobre przekąski sobie zrobić. Nie, no żartuję. Mm-mm. Żartuję. Bo do herbaty mm, na przykład możemy sobie zrobić kanapeczki. Z czym Wam się żywnie podoba? No to... Mm, no to co, subskrybujcie, łapkujcie, możliwe komentujcie i do kolejnego odcinka. Ja żegnam Was z miejsca kuchni wraz z herbatą. No i tak na sam koniec, jakie mogą być sposoby na lato? Pierwszymi mogą być właśnie jakieś dobre napoje, coś takiego, chodzić w takich zwykłych, normalnych sukieneczkach lub chłopacy w jakichś, mm, nie wiem, no na przykład w krótkich spodenkach, w koszulce jakiejś takiej przewiewnej. W czym Wam się żywnie podoba? No, siedzieć na balkonie. To się chyba najczęściej sprawdza. No. Ech. A jak ktoś lubi słodzić, oj, to możecie sobie posłodzić na przykład niesłodkim. To zdrowie wam chodzi. Lody. Lody też możecie jeść. Na przykład możecie sami zamrozić. Mm. To Wam się żywnie podoba. No. Ja Was z tego miejsca żegnam. I tak poniekąd mogę Wam powiedzieć, że niedługo będzie taki filmik, chyba.
No, będzie taki fajny filmik, taki chyba, który zainteresuje osoby, które na przykład interesują się fotografią, na przykład robią, mm, na przykład interesują się fotografią, stawianiem zdjęć na Instagrama. No i niedługo powinien być pięćdziesiąt faktów o mnie. Albo mniej, albo więcej. Więc no. Bye!